Grudzień 2020. Amerykańska Komisja Papierów Wartościowych i Giełd rzuca Ripple wyzwanie. Zarzuty są naprawdę poważne, bo chodzi o sprzedaż niezarejestrowanych papierów wartościowych. Możliwy jest tutaj całkowity upadek projektu oraz wielomiliardowe kary. Przez 4 długie lata Ripple toczyło bój o przetrwanie. Przed sądem, ale i w mediach, no i na rynkach. Każdy miesiąc to nowe przesłuchanie, nowe wątpliwości, no i nowa walka ze spadkiem kursu. Aż w końcu cisza. W kwietniu 2025 SEC oficjalnie składa broń. Wycofuje swoją apelację, zamyka wszystkie sprawy. Ripple wychodzi z tego starcia nie tylko żywe, ale silniejsze niż kiedykolwiek. 60-sekundowe wideo od głównego prawnika firmy, Stuarta Alderoty'ego, kończy ten rozdział jednym zdaniem. Wychodzimy z sali sądowej, czas na rozwój. Zwycięstwo Ripple to jedno, ale to, co wypłynęło później, to już zupełnie inna historia. Dzięki wnioskowi, który został złożony przez Coinbase, światło dzienne mogły ujrzeć wewnętrzne maile amerykańskiego regulatora. Tak, dostaliśmy dostęp do maili SEC. Ta sama instytucja, która przez 4 lata oskarżała Ripple o wszystko co najgorsze, we własnej korespondencji tak naprawdę bała się o to, co się stanie z XRP. W jednej z wiadomości z 2021 roku padło pytanie, które wiele zdradza. Co się stanie, jeżeli Ripple po prostu się wycofa lub zniknie? Agencja miała duże obawy o to, jak zachowa się cały ekosystem XRP w sytuacji, gdyby jego główny operator nagle się rozpadł. Oznacza to mniej więcej tyle, że SEC kompletnie nie wierzy w jakąkolwiek decentralizację XRP. Wiedzieli, że to właśnie firma Ripple jest kręgosłupem tego ekosystemu, który już teraz jest wykorzystywany przez ogromną ilość instytucji finansowych na całym świecie i rozpad tego ekosystemu wcale nie musi być taki korzystny dla SEC. Przejdźmy jednak do tego, co się dzieje na samym rynku. Ripple co miesiąc uwalnia z blokady 1 miliard tokenów XRP. Normalnie część z nich trafia na rynek, czyli może zostać normalnie sprzedana. Każdy wie, że to zwiększa podaż i może obniżyć cenę. 1 maja miała odbyć się taka blokada. Jednak zamiast sprzedać 700 milionów tokenów XRP, od razu zablokowali je ponownie. To tak zwany escrow, czyli można powiedzieć, że wrócili je do sejfu. To oznacza, że nie wypuścili ich na rynek, czyli nikt nie mógł ich kupić ani sprzedać. I dlaczego to ważne? Bo inwestorzy bali się, że skoro Ripple uwolni miliardy tokenów, no to cena znacznie spadnie. Tymczasem na szczęście większość tokenów nie trafiła do obiegu, więc nie zwiększyła się podaż, a rynek nie miał powodu do zareagowania paniką. Dzięki temu, no teoretycznie możliwe były te wzrosty, które ostatnio oglądaliśmy. Ale to nie wszystko, bo w tle działają oczywiście grube ryby. Wieloryby XRP, dokładnie te same, które w ciszy poruszają tam miliardami, dokupiły 900 milionów tokenów. I to nie są oczywiście ruchy detalistów. To nie jest jakaś chwilowa moda, tylko to jest zaplanowana strategia, którą konsekwentnie realizują od dawna.
To ponad 2 miliardy dolarów w jednym miesiącu. To jest taka największa akumulacja od jesieni zeszłego roku. Być może wieloryby coś przeczuwają. W końcu o ETF-ach na XRP mówi się od miesięcy. Po zakończeniu sporu z SEC inwestorzy już widzieli nagłówki. XRP dołącza do Bitcoina i Ethereum na Wall Street. 7 wniosków złożonych, entuzjazm oczywiście znacznie urósł. A wszystko postanowiła nakręcić dodatkowo Brazylia. Tak, dobrze słyszysz. XRP H11 to jest brazylijski spotowy ETF XRP, który debiutuje na giełdzie B3. To ma być rodzaj takiego testu. Sygnalizacja dla rynków, że XRP wraca na salony. Problem w tym, że ten ETF powstał w troszeczkę złym momencie, ponieważ w pierwszym tygodniu zaliczył on spadek blisko 10%. No problem był z timingiem. Rynek był chłodny, altcoiny w odwrocie, na XRP w korekcie. I to nie był zły czas na ETF, to był po prostu zły moment na rynku kryptowalut, no ale giełda nie wybacza złych momentów. I chociaż ETF-y z Brazylii to nie jest żadna wyrocznia na przykład dla USA, no to wielu jednak się przestraszyło, bo jeżeli w Ameryce powtórzyłby się scenariusz, to nastroje mogłyby się szybko zmienić. Wszystko powinno się ustabilizować, a myślę, że i nastroje będą na tyle pozytywne, że niedługo zobaczymy ETF-y na XRP również w Stanach Zjednoczonych. Są tacy, którzy uważają, że to wszystko to dopiero przedsmak. Jednym z nich jest Crypto Inside UK, analityk, którego wcześniejsze prognozy sprawdzały się z zaskakującą dokładnością. Według niego XRP może uderzyć nawet w 30 dolarów. No brzmi jak dość odjechana fantazja, ale być może jest za tym jakaś logika. Jego skromnym zdaniem makroekonomia jest aktualnie korzystna. Dewaluacja walut fiat już trwa. Złoto oraz akcje są dość napompowane, a kapitał szuka nowego miejsca. I właśnie wtedy może zacząć przepływać do kryptowalut. Po drugie mamy dominację Bitcoina. W 2017 i w 2021 roku, gdy udział Bitcoina na rynku spadał, XRP notowało wzrosty. Jeżeli dominacja Bitcoina zacznie teraz spadać, to XRP może sięgnąć nawet 16 dolarów. Oczywiście to troszkę abstrakcyjne, bo żeby tak było, to założył, że dominacja Bitcoina spadnie do 40%. Gdyby spadła w ogóle do 25%, no to ten analityk spodziewa się rajdu XRP w okolice 36 dolarów. No ale umówmy się, to takie gdybanie, raczej nikt się tego nie spodziewa. No nie wyobrażam sobie, żeby dominacja Bitcoina na rynku spadła aż tak nisko. To jest niewyobrażalne na ten moment. Wszystko wskazuje na to, że Ripple nie zamierza już tylko bronić pozycji. Po wygranej z SEC firma przeszła do ofensywy, a cel był ambitny – przejęcie jednego z największych graczy na rynku stablecoinów. Ripple złożył ofertę kupna Circle, emitenta USDC, drugiego największego stablecoina świata.
Cena? Od 4 do 5 miliardów dolarów. No ale Circle powiedziało stanowczo nie. Firma uznała, że jest warta po prostu więcej. Zamiast sprzedaży ogłosiła plan wejścia na giełdę. Ale to jednak był sygnał, którego nie powinniśmy ignorować. Ripple chce rosnąć i ma apetyt na przejęcia firm z tego sektora. I nie mówimy tutaj o małych startupach, mówimy o wielkich, rozbudowanych strukturach finansowych. No ale to chyba nie wszystko, bo Ripple buduje swój własny stablecoin. Mowa o RLUSD, który działa na Ethereum i XRP Ledger. W ciągu kilku miesięcy kapitalizacja z tego projektu urosła z 72 do aż 317 milionów dolarów. Prawdopodobnie Ripple po prostu widzi, co nadchodzi. Regulacje dla stablecoinów w USA są coraz bliżej. I wiemy jedno, kto kontroluje stablecoiny, ten prawdopodobnie kontroluje transfer wartości w nowym systemie finansowym. No i oczywiście Ripple zamierza być tym kimś, kto będzie to robił. Czy ten plan okaże się skuteczny? Ciężko powiedzieć. Tak samo jak ciężko powiedzieć, czy Bitcoin cały czas jest cykliczny. Ostatnio wiele zawirowań sprawiło, że tak na dobrą sprawę wielu inwestorów zwątpiło w jego cykliczność. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, koniecznie zobacz ten film, który poświęciłem właśnie temu zagadnieniu. Serdecznie zapraszam.